Budujesz most w ten sposób? Nie rób tak. Pokażę ci, jak zbudować ładniejszy. Więc najpierw niszczymy stary most. Teraz naprzemiennie kładziemy ze sobą ognisko oraz świerkową płytę. No i robimy sobie to tak długie, jak tylko oczywiście potrzebujemy. No i teraz bierzemy łopatę do ręki i gasimy sobie wszystkie nasze ogniska. Dla lepszego designu ogniska możecie kłaść w różne strony. Pamiętajcie o tym. Teraz na krawędziach dajemy sobie świerkowe klapy. O, dokładnie w taki sposób i robimy to samo z drugiej strony. Teraz te klapy zamykamy. Następnie prowadzimy sobie kawałek mostu jeszcze trochę wyżej, tak naprawdę tak jak tylko chcemy. O, na przykład w taki sposób. I to samo oczywiście z drugiej strony. Jednak dalej jest trochę pusto i możemy sobie to nieco urozmaicić. Zamiast niektórych klap postawcie sobie pniaki, tylko tak, żeby były do góry. No i zróbcie to w losowych miejscach. Teraz na tych pniakach dajemy sobie po prostu różne lampy, czy też po prostu doniczki. A do doniczek oczywiście jakieś kwiatki. A wokół mostu dajmy sobie jeszcze kilka lilii wodnych. Zawsze to robi pewne małe urozmaicenia. No i teda prosty, a ładniejszy most jest gotowy.